Tylko mogę się tu pieluchę rozłożyć. Jakoś. Cio, Patryk.
Jeszcze chyba mam badania sobie.
Patryk. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? No co?
To dzisiaj ty śpisz z nim.
Wiesz, jak ja jestem niewyspany?
A jaka ja jestem niewyspana?
Gdzie ty jesteś? Zobacz, jak fajnie. Zobacz, jak się patrzy. Tata kręci, kręci tata, wiesz? No cio.
Jeszcze ma palce podane.
No dobrze mi go tak ubiera. No ciu, no ciu. Mm. Cio. <laughs> Jaki długi chłopak. Zasikany?
Nie, po prostu badania jeszcze robili.
Aha.
Do stópki.
No cio. No cio. Cio. Co tak słuchasz?
Taki maleńki, nie?
Co tak słuchasz? <laughs> Babcia mówi do ciebie, wiesz? Babcia mówi. <laughs> Się nie, żeby się nie rozedał. <laughs> Fajnie. No, nasikaj tutaj tatusiowi teraz, no. My otworzyli, kto kogo, kogo przywieźli my. Nie wiem kogo, czy ciebie, czy Maćka. A on siur! No to psiko, wszyscy tak zaglądali. Ja, jaki ty fajny malutki, jaką ty masz ładną buzinkę. Bozie, no, przeciągnij się, no, no tak. A co tu ma na tej nóżce?
To badania robili ze stópki.
O, jej. Kichnął.
Za wszystkich.
Jak większość dzieci. A tej koleżanki miał, miał dzisiaj czkawkę.
Mhm. <laughs> No fajnie. No. Powiedz, pierwszy dzień jest... O, na źlówko. O, na źlówko, no. Daj Bozia źlówko. Yy, mówię, co miałam powiedzieć, jak się przeciąga. No, pierwsze minuty w, mo w moim domku. Pierwsze minuty w moim domku jeszcze.
On teraz krzyczał.
No. O.